Siema wszystkim, w kolejnym odcinku zagrajmy w Gothic trzy i znowu questy dla e, Benerai, nie, Ben Sali, Ben Sali. Mm. Mylą mi się te miasta trochę, ale to w sumie początek mają taki sam, więc może jestem usprawiedliwiony, może nie. Dobra, pamiętam, że dostaliśmy questa odnośnie em, jakichś skradzionych towarów. Może ja dokładnie przeczytam, o co chodzi. Um, Sala. Zrabowany, dobra. Na drodze poza miastem. Okej, tu jest droga. Chyba. To jest droga? No. Więc pomyślmy, gdzie cię mogli zaatakować? Hmm. O. Więcej zombie. Ale w ogóle to chyba się jeszcze wrócę na chwilę do miasta. I sprawdzę jedną rzecz. No, kolejny zombie. Ale to zaraz. Ehm, najpierw do miasta i spróbuję znaleźć Daro. Z nim mam jeszcze do pogadania odnośnie questów. O, Enzo. O, to stal dla ciebie.
Oto stal dla ciebie.
Doskonale. Możemy kontynuować pracę, ale załatw mi więcej tego towaru.
A, trzy. Okej, jak tutaj mamy na razie tylko trzy te kufry, jeszcze trzy musimy oddać. No tu jest Daro.
Czemu przybyłeś do tego przeklętego miejsca?
Jakieś wieści?
Większość wojowników broniących miasta poległa. Reszta uciekła. Tchórze.
A ty?
Ja pochodzę z Benerai. Kiedy usłyszeliśmy, co się tu dzieje, pośpieszyliśmy z pomocą.
I co teraz zrobisz?
Dość już ofiar. Nie zaryzykuję ataku. Nie chcę narażać moich ludzi. Będziemy bronić miasta tak długo, jak będziemy mogli. To jest nasze zadanie.
Co mogę dla was zrobić?
Posłałem kilku ludzi na tę górę. Nie wrócili. Idź i sprawdź, czy ktokolwiek z nich przeżył. Wróg napadł też na tunele. Niewolnicy nie mieli żadnych szans. Lepiej się przygotuj, żeby mieć choć cień szansy. Powiedz, jeśli mogę coś dla ciebie zrobić.
Twoi ludzie nie żyją. Wyzwoliłem ich.
Cholerni ożywieńcy. Czy nastanie kiedyś kres tego szaleństwa?
Tunele zostały oczyszczone.
Świetnie. Wiele ci zawdzięczamy, ojcze brawury.
Co ze świątynią?
To tam zaczęły się problemy. To tam tkwi źródło zła. Ale nikt o zdrowych zmysłach nie zapuści się do środka.
Jeśli chcemy przywrócić tu spokój, musimy zaatakować również świątynię.
Masz rację. No dobrze, nie będziesz musiał sam wchodzić do świątyni, ale najpierw trzeba oczyścić okolice.
Teraz zajmiemy się świątynią?
To niebezpieczne zadanie. Jeśli ktoś może mu podołać, to tylko ty. Porozmawiaj z Dolokiem. Będzie ci towarzyszył.
Okej, a więc y, nowy quest odnośnie świątyni. Pan, pan, panie orku idzie ze mną.
Czego tu szukasz, Mora?
Co ty tu robisz?
Przynoszę dary dla asasynów. Bryłki surowej rudy. Rudy z ogni Nordmaru. W zamian miałem dostać artefakt ze świątyni, ale został skradziony. Skradziony przez głupie, chciwe mory.
Pomóż mi pokonać ożywieńców.
To wszystko przez takie mory jak ty. Nie ufam ci. Atakujecie co się da, a potem uciekacie z łupami. Nie macie żadnego honoru.
Jak mogę sprawić, żebyś mi zaufał?
Nie ufam nikomu poza Daro. To dobry wojownik. Ma honor. Jeśli ci zaufa, pójdę z tobą do świątyni.
No, hmm.
Daro mi ufa, więc walcz u mego boku.
Udowodniłaś swą wartość, Mora. Udam się z tobą do świątyni, aby walczyć z potępionymi. Ale nie wchodźmy do środka! Mory zrobiły ten bałagan. I mory muszą go posprzątać. Daj znak i wyruszamy.
To znaczy, że Bezy musi to posprzątać.
Zaatakujmy świątynię i to już.
Czemu nie? Raz się żyje. Naprzód.
O, to ci też ze mną idą? Pomijając fakt, że moglibyście iść trochę szybciej. No ale okej. Świątynia jest... Aha, to jest to przed nami. Um, okej, to zanim oni dojdą w ogóle do tej świątyni, to ja może oczyszczę okolice. Tu widziałem jeszcze kilka zombiaków do zabicia. No choćby tutaj. Okej. Um, więcej zombie. Więcej expa. Nawet nie dojdziecie do mnie, no dajcie spokój.
Hmm, idę, pielgrzymka jakaś idzie. I co, to już wszystko? Znaczy, ja wiem w sumie, że tam koło tego... Koło tej świątyni będzie ich multum. O, choćby tutaj. Ale expa! Dajcie mi to. No, bez... Wyciągnij to. O, nie, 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 nie podchodź! I teraz.
Bestie nigdy się nie nauczą.
No nie laguj, no Boże. To nie jest aż taki ciężka animacja do wykonania. No nie dotykać ich!
Porąbię cię na kawałki.
Jesteście debilami!
Nie właśnie, do piachu z nim.
Boże, po co żeście tu podchodzili? Pytanie za tysiąc punktów.
Żarło dla robactwa.
O, przynajmniej nie chcą zabić. O.
Czego chcesz, Mora?
Nic, zaraz zginiesz, no ale to taki drobny szczegół. Drugi wojownik w sumie też zaraz zginie. I tak was nie potrzebuję. Dobra, może jednak lepiej obszarowych zaklęć już tu nie będę używał. Więc musicie wytrzymać to, że ciągle nawalam tą kulą ognia, ale... Hmm. Oni dostali z jednej fali ognia i już prawie nie żyją, więc... Druga raczej nie byłaby wskazana.
Jeszcze jedna z tych wrednych bestii. Właśnie, do piachu z niej.
No dobra, Jezus Maria! Teraz wasza kolej, bijcie się. <laughs> No tak, pielgrzymka oczywiście idzie teraz. Tego szkieleta.
Spieprzę tę bestię.
Dobra, weźmiemy sobie jeszcze jedną osobę do pomocy. Napijemy się mikstury many. I bijemy się dalej. Oni se poradzą. O, ale fajny, fajny centaur tu leciał przez chwilę. Co ty mi tutaj, no? O, bierz tego skorpiona, czy co to jest? Strażnik świątynny. Wypierdzielaj mi! Aaaa, fuck you, fuck you, fuck you, fuck you. Mogę cię zamrozić? Ciebie mogę?
O, dobrze. No. Level up! Fuck yeah. Nie wiem już w sumie, co z tymi punktami robić. Znaczy w sumie wiem, że mógłbym je wydać w manę, w prostą wiedzę, ale mi chodzi o takie rzeczy, że wiecie. Eee, jakieś umiejętności się wyuczyć, o to mi chodzi, jeśli bym miał wydawać te punkty. Co? Kto jeszcze? No demonie, zostaw ich! A w sumie. Gdzie jest ten demon tutaj? Dobra, to zrobię tak, nie, ch nie chcę, żeby mi zginęli. Więc nie... Nie, nie, nie! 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 Nie, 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 ja nie chcę. F pięć. Fuck you, nie chcę szamanów. A było tak pięknie, no chyba już z piętnastu odcinków nie było żadnych szamanów. Tak pięknie było. Tak cudownie. Tak, idźcie na mięso armatnie, dobry pomysł.
Sama się o to prosiłaś, Mora.
Główny kapłan ożywieńców. O Jezus. Dobra, po kolei. Najpierw tych tutaj. Spokojnie wszystkich pozabijamy. Teraz zombie. I niech oni już się biją z tym całym kapłanem. No dzięki. Hmm. Dobra. No. Ała! Pogięło cię! O Boże. O, więcej ludzi. Znaczy no ludzi. A trzeba uratować tego orka.
Wracaj.
Wracaj.
No i zabici, no i co? Teraz ja muszę sam do środka wejść, rozumiem, tak?
Zajmij się czymś, Mora.
Hmm, okej. Czymś się mogę zająć, na przykład wejść do świątyni, wybić wszystko, co jest w środku i wziąć to, co jest w środku. Pasuje ci takie coś? Cześć, zombie. Um, szkielet. O oh. Houston, we have problem, nie mamy many. W ogóle mam jeszcze mleko z myrtany. Nie wiem, po co mi to mleko, ale... Panie szkielecie, czy ty mi chcesz, ty, czy ty chcesz mi coś zrobić tak w ogóle? Jakieś zwierzątko byście mi dali, to bym sobie oswoił. Wypróbował nowego skilla. A tak nie, same zombie, które nie są klasyfikowane jako zwierzątka. Hmm. Myślę, że to się może przydać w, ty, w tym momencie. Dobra, napijemy się many. O, jaki soundtrack. Okej. Ale czas nam się skończył. Więc zobacz tylko, co jest może niżej. E, zombie. Może spróbuję wybić tą świątynię. Najwyżej trochę dłużej będzie ten odcinek trwał. Nie, nie widzę za bardzo, co ja robię w ogóle, ale <laughs> ważne, że oni giną. Dobra. Nie ma kapłanów. To chyba był kapłan, z tego co pamiętam. No więcej ludzi, nie? No, o, mówiłem, że jest kapłan, mówiłem, mówiłem, mówiłem. Fuck. Ała, ała, ała. Gdzie jest wyjście? Tu.
Jeszcze ktoś? Oho, jeszcze dużo ludzi. Właściwie to zombie. pięćdziesiąty piąty level. Kiedy ja to nabiłem? Boże. Um... Dobra, wezmę sobie tutaj demona. Światło mi się skończyło. Ale bullshit. Igul! Igul! Atakuj Igula! Czy ty, co ty mi... Ała, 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 ała. Patrz, uzdrowić się chciał. Patrz go, patrz go, patrz, cwaniaka. Przeklęty. Czy tu jest coś dla mnie? Panie Igul, what the fuck. Okuty kostur. Odwracaj.
Wracaj.
Czy tu jest coś fajnego, co mogę sobie wziąć? Hmm. Tutaj nic nie ma. Okej, ale... Mm, świątynia jest oczyszczona, także... O. Także do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Na razie.